Przechodzimy teraz do żeglarstwa. Baza Mrągowo od lat ma status kuźni żeglarskich talentów i nie zmienia tego nawet trudna w ostatnim czasie sytuacja klubu. Potwierdzeniem niech będzie ostatni sukces deskarki Antoniny Szymczyk w Mistrzostwach Europy Juniorek w olimpijskiej klasie R S X. Droga Antoniny Szymczyk do kadry narodowej rozpoczęła się siedem lat temu nad jeziorem Czos w Mrągowie. Jak to często bywa, zadecydował przypadek.
Na deskę windsurfingową przyszłam dlatego, że nie szło mi na łódce jednoosobowej. A poza tym przyszedł nowy trener Tomasz Stefański, który zachęcał bardzo młodzież do pływania na desce i tak jakoś się stało.
Z pierwszym trenerem Antonina Szymczyk współpracuje do dziś.
Nina ma dość duży potencjał i jest szansa, że, że być może zaistnieje na igrzyskach. Jeśli nie na tych w Londynie, to, to na przyszłych. Bardzo dużo pracuje, bardzo dużo serca wkłada przede wszystkim w treningi.
I wreszcie są tego efekty. W Mistrzostwach Europy Juniorek dwudziestoletnia deskarka popłynęła po srebro.
Tytuł wicemistrzyni Europy był dla mnie zaskoczeniem. Nie spodziewałam się tego, dlatego że swój sezon rozpoczęłam nie trenując z, z kadrą seniorów i z dziewczynami, z którymi się ścigałam na tych zawodach. Jednak myślę, że to, że trenowałam z zawodnikami ze swojego klubu, przyniosło też duże efekty i może nawet większe niż to, jakbym trenowała z innymi.
Teraz przed zawodniczką kolejne wyzwania. Najbliższe miesiące mogą zadecydować o tym, jak dalej potoczy się jej kariera.
Najważniejsze imprezy, jakie czekają mnie w tym sezonie, to myślę Mistrzostwa Świata w Weymouth seniorów, które mogą doprowadzić mnie do wejścia do kadry seniorów w przyszłym sezonie.
Z najlepszymi deskarkami globu Antonina Szymczyk będzie miała okazję zmierzyć się już w czerwcu podczas regat Pucharu Świata w Kilonii.